Witam Państwa serdecznie. Dosyć często dostaję zapytania od klientów związane z synergią między oprogramowaniem Autodesk Fusion 360 a inżynierią odwrotną, czyli mówiąc kolokwialnie, skanami. Mając na uwadze aktualny problem, który dotyka nas wszystkich, chciałbym odnieść się do narzędzia, które pozwala nam w bardzo łatwy sposób oddawać istniejące kształty w formacie OBJ lub STL lub jakimkolwiek innym, który nie powstał natywnie w programie, a zależy nam na tym, aby uzyskać go w formie T-spline'ów, czyli jest to typowy format dla środowiska organicznego Fusion 360. A więc przechodząc do meritum. Rozwijam zakładkę Create i wybieram sobie narzędzie Plane. Wskazuję sobie moją płaszczyznę docelową i tworzę bazowego plane'a o wartości 120 na 80. Oczywiście tabulatorem jestem w stanie przeskakiwać między tymi wartościami i dzięki temu automatycznie również się blokuje. Określam wartość na 120, length faces 6, width 80 oraz ich ilość również wynosi 6. Potwierdzam operację przyciskiem OK. Następnie wybieram z poziomu zakładki Modify narzędzie Edit Form i klikam dwukrotnie na jeden z charakterystycznych poligonów, co sprawi, że dzięki temu wybiorę cały obiekt. Za pomocą mojego manipulatora przesuwam wskazaną powierzchnię na wartość w moim wypadku 150 mm ujemnie i potwierdzam operację przyciskiem OK. W tym momencie nasza płaszczyzna jest już gotowa do odwzorowania, jak już Państwo się domyślacie, kształtu maseczki w tym wypadku. A więc w jaki sposób korzystamy dokładnie z narzędzia, które pozwala nam na takie adaptacyjne odwzorowywanie kształtów. W zakładce Modify występuje takie narzędzie, które nazywa się Pull. I właśnie o tym narzędziu chciałbym właśnie dzisiaj porozmawiać i je Państwu zaprezentować. Klikam dwukrotnie na jeden z charakterystycznych poligonów, wybieram z poziomu zakładki Modify wspomniane narzędzie Pull i proszę zobaczyć, w jaki sposób Fusion automatycznie każdy z wybranych wierzchołków postara się zaadaptować do kształtu, który znajdował się najbliżej płaszczyzny, którą stworzyliśmy wcześniej. Oczywiście w oknie dialogowym, które występuje praktycznie przy każdym narzędziu w Fusion 360, mamy trzy wartości do zdefiniowania. Ilość wierzchołków, które chcemy, aby brały udział w operacji, Target Select, czy jest automatyczny, tak jak w naszym wypadku, czy może chcemy wskazać bardziej precyzyjnie, w związku z czym kilka powierzchni, do których chcemy adaptować naszą powierzchnię lub jakiś inny kształt, to nie zawsze musi być płaszczyzna, tak, wobec narzędzia Pull będą działały wszystkie narzędzia występujące w zakładce Create, takie jak Primitive Shapes, jak Box, Cylinder lub Sfera. I mamy jeszcze trzecią, ostatnią wartość, pull type, czyli typ jakby tego naszego dociągnięcia, tak, czyli tej adaptacyjności. Zmieniamy go ewentualnie Surface Points na Control Points i w tym wypadku skorzystam właśnie z zakładki Control Points, ponieważ da mi ona większą precyzję i możliwość edycji istniejącego już teraz kształtu. Jak mogą Państwo zauważyć, w tym momencie po zmianie na Control Points, Surface Points, moja płaszczyzna już wygląda o wiele lepiej. W tym momencie mogę kontynuować z nią dalszą pracę, czyli na przykład zdefiniować ją bardziej, jeśli chodzi o precyzyjność naszego modelu, lub nadać jej grubość, po prostu kontynuować pracę. Dziękuję bardzo za uwagę.